Siemano, witam na moim kanale. Dzisiaj e, odwiedzimy pewną osobę, która będzie mnie prowadziła przez e, następne etapy mojej przygody z kulturystyką. E, nie zdradzam jeszcze, kto to jest, zobaczycie niebawem. Dobra, jesteśmy już tutaj właśnie z gościem, a właściwie to ja jestem gościem u Dawida. E, siemanko Dawid. E, także już wiecie, kto jest moim nowym trenerem e, i możemy chyba przejść do pytań.
Skąd pomysł na współpracę z Dawidem?
E, tak naprawdę to w sumie już rozmowy z moim poprzednim trenerem Pawłem były o tym, żeby w pewnym momencie gdzieś tej przygody e, odezwać się do Dawida. Przez Pawła był jakby proponowany zresztą. No, jesteśmy z tego samego miasta. Dawid jest moim zdaniem topowym trenerem w Polsce, a przy okazji jesteśmy no właśnie z tej samej miejscowości, co pozwala, czy nie wiem, zobaczyć się na żywo, zrobić wspólny trening.
Bez problemu takiego dłuższego dojazdu.
Bez problemu, dokładnie. Nie trzeba jechać przez pół Polski, żeby na przykład się pokazać na żywo. Wiadomo, fotki fotkami, ale no jednak to wszystko na żywo wygląda trochę inaczej. Dodatkowo zrobić można też trening, a tutaj przynajmniej teraz <laughs> widzę, że mam bardzo dużo niedociągnięć, które trzeba poprawiać, a wiadomo, że Dawid na żywo może mi tam, nie wiem, pokazać łokieć tak, noga tak, to wszystko ma bardzo duże przełożenie.
Co innego nagrywając filmy, bo ode mnie <clears throat> każdy podopieczny, każdy, każdy, każdy musi nagrywać i wysyłać filmy, bo to jest dla mnie kluczowe, jeżeli chodzi o no, poprawę sylwetki, szczególnie u Was, u osób, które są klasykami, które aspirują o miejsce troszeczkę wyższe niż powiedzmy tylko i wyłącznie start w niszowych federacjach, a tak naprawdę no pewnie będzie to pytanie, nie wiem, strzelam, bo nie znam pytań, ale możliwe, że będzie pytanie na zasadzie takiej, jakie są aspiracje.
No dokładnie.
I tutaj wprost trzeba nazwać, że aspiracją jest <laughs> mały zaczepa. Markus? Markus?
Ma- Markus y, podgryza statyw.
Aspiracje są takie, że, mm, że no, trzeba mierzyć wysoko, a sędziowie podali już tak naprawdę, co trzeba zrobić, na czym się skupić, wiemy, na czym się skupić. Kryteria są znane, no i karta pro jest w zasięgu, tylko trzeba dołożyć tam, gdzie brakuje, bo dokładanie, będąc klasykiem, nie możemy popatrzeć tylko i wyłącznie tak jak na super ciężkiego zawodnika.
No dokładnie.
Bo super ciężki, ok, nawet jeżeli nie ma jakiegoś tam genu, tak, to narzuci tej masy, będzie miał ten freak factor i coś ugra.
Tak jest.
Klasyk musi mieć wszędzie. Nie może być tak, że klasyk ma duże plecy, a do tego zupełnie nie ma dwugłowych uda.
No tak.
Dlatego jak patrzyliśmy na sylwetkę, na rozwój, patrzymy zawsze na um, to, co jest filarem klasyka, czyli Chris Bumstead. To jest proste.
Dokładnie. Dokładnie.
I co on robił? Nie patrzył na to, że ma fenomenalną klatkę czy piękne barki, bo to ma.
Mhm.
I nie możemy tak samo u Ciebie patrzeć na przykład na Piękne, rozłożyste czwórki. Jeżeli będziemy je dalej dobudowywać, to okej, one będą dalej piękne, rozłożyste, będą fajnie poseparowane, ale co z tego, jak nigdy w życiu wtedy nie nadrobimy tych właśnie partii, a mamy powiedzmy limit w tym momencie, mamy cztery pięć kilo, które można dorzucić i niby to się wydaje sporo, a z drugiej strony to jest tylko cztery pięć kilo, więc trzeba je ulokować tam, gdzie e, trzeba.
No jasne. Mhm. Dokładnie. Tam gdzie trzeba.
Druga rzecz to jest taka, że forma, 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 docięcie.
W klasyku to jednak klucz.
E, dużo, dużo, dużo z Pawłem wyciągnęli wniosków i to jest mega, mega ważne, bo Paweł jest osobą inteligentną i potrafi zauważyć, że co było tak, co było nie tak i dużo też dzięki tej współpracy z Pawłem będzie przyszłościowo używane.
Dokładnie.
Bo żeby nie ta współpraca, to byśmy musieli się na nowo uczyć i zgadywać. Tak, na, znaczy zgadywać to nie jest dobre określenie, ale nie bylibyśmy aż tak już wycelowani w, w ten target, który wiemy, co już, już teraz wiemy, co zrobić.
W ten target, nie?
To jest proste, tylko trzeba wykonać robotę.
Dokładnie.
Co do treningu ja teraz też swoich podopiecznych dosłownie zapraszam i <laughs> aż e, przyciskam, żeby przyszli na trening. E, przepraszam za małe e, nie, e, nieścisłości co do e, audio, ale Markus jest dzisiaj marudny.
Niedociągnięcie.
Atencji szuka.
Chyba, chyba nam wybaczycie te małe.
Atencji szuka. Ale to, to chyba, chyba zostanie wybaczone.
Na pewno.
No ale tak jak mówię, ja cisnę swoich podopiecznych, że tak to nazwę, żeby przyjeżdżali na treningi, bo na żywo można wyciągnąć więcej. Nagranie nagraniem, oczywiście super, można poprawić, dużo można poprawić i da się poprawić, tak?
Zdecydowanie.
Tylko że zajmuje to więcej czasu niż jak na przykład powiem Ci, Michał, weź ten łokieć do dupska, wprost mówiąc, i ty myślisz, kurde, tak, nawet wiesz, w tych pierwszych ruchach, bo oczywiście w serii roboczej to już w miarę się staramy nie przeszkadzać.
Tak. Tak, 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 tak. Albo nawet gdzieś tam pociągniesz, nie? Tą rękę, wtedy wiadomo, okej, tutaj jest dopięte. Tak, tak.
Dawid, czy spodziewałeś się, że będziesz kiedyś prowadził Michała?
Z jednej strony tak, z drugiej strony ja Michała jak najdłużej odwodziłem od tego, bo widziałem, że z Pawłem idzie dobrze. Tylko że chciałem, żeby to też nie było e, tego, że mm, nie wykorzystają tego potencjału, bo wiedziałem, że Paweł ma e, nadal wiedzę, tylko że to jest właśnie fajne w trenerze, gdy potrafi zauważyć i powiedzieć, okej, okay, ja teraz, Paweł jest zawodnikiem M M A i, i sztuki walki, no właśnie miał startować.
Dokładnie, no jakby skupię się na sztukach walki. Chociaż aktualnie jego forma jest <laughs> bardzo... On ogólnie zastanawia się nad startami i na wrzesień.
By, no, moim zdaniem powinien wyjść, szczególnie, że...
Także bardzo możliwe, bardzo możliwe, że, że wyjdzie.
No ale ogólnie mówiąc, myślałem, że tak, pewnie, że, że czy prędzej, czy później, tylko nie wiedziałem kiedy. No tak.
Mhm. Nad którymi partiami trzeba najbardziej popracować?
Moim zdaniem to może bo ja powiem swoje zdanie, a Dawid powie swoje. Ja osobiście uważam, że na pewno ramiona, szczególnie w tej pozie bicepsy przodem, e, kiedy jeszcze te czwórki rozkładam, to moje ramiona wyglądają moim zdaniem jak u, u dziecka z przedszkola, e, a to jednak jest kluczowe, żeby tam też było dużo tego mięsa. Myślę, że grubość pleców na pewno, bo grubość nie, szerokość myślisz?
Nie, grubość nie. Nie, grubość masz. Bardziej chodzi mi o te detale, żeby z nich jeszcze wyciągnąć i szerokość, bo ty masz, ty masz zaczepy aż do tak naprawdę tu.
Mhm. I ustawienie w pozowaniu <laughs> też na pewno tego tyłu. Mhm.
O tu się zaczyna zaczep. Tylko że on nie jest aż tak wyeksponowany jeszcze.
Mhm.
Więc tutaj wystarczy poprawić parę ruchów i będzie on wyeksponowany. My chcemy szerokość, jeżeli chodzi o to. No i dwugłowy i pośladek.
Dwugłowy pośladek, no, to na pewno.
Dwugłowy pośladek to jest takie główne kulejące, bo ramiona myślę, że to jest kwestia małej, naprawdę małych tak detali i będą one na pewno szły. Też częstotliwość ich teraz jest obrana dość intensywna i to samo z pośladkiem i z dwugłowymi też.
Tak.
No, czwórki są robione raz na dziesięć dni tak naprawdę, a tak to są dwa razy dwugłowe.
Dokładnie.
Co sądzisz o poprzednim e, sezonie startowym Michała?
Ja już szczerze się wypowiedziałem, że pozowanie było jedno z najlepszych na scenie, jeżeli nie najlepsze, bo ruch był naprawdę piękny, ale musimy pamiętać, że to nie jest koncert tańca.
Dobra.
E, oczywiście klasyk i tak dalej to jest piękny pokaz. E, myślę, e, że klasyk przyszłościowo będzie miał szansę bardzo mocno pchnąć kulturystykę i dzięki klasykowi kulturystyka możliwe, że pójdzie też do przodu i vice versa, że kulturystyk, że klasyk dzięki kulturystyce, bo to się wszystko będzie fajnie łączyło.
Dokładnie.
Zresztą teraz widzimy, jak sędziowie na to wszystko reagują. Wczoraj wygrał Filip Klachar, który ma sto osiemdziesiąt trzy czy cztery centymetry wzrostu, wysoki jak dąb facet. E, brakowało docięcia, to przede wszystkim, i pewności siebie w pierwszych startach.
Mhm.
No jak wyszedł, no to ja siedziałem po prostu i miałem coś takiego.
No, to prawda. O tak. No, ja, ja sam siebie nie poznałem.
To on czy nie on na scenie?
<laughs> No tak.
I tak no było tak drewnianie, że masakra.
Tragedia, tragedia. Sam siebie psychicznie zjadłem. Jakby nikt, nikt tego nie zrobił lepiej niż ja sam. <laughs>
Masy mięśniowej, no to wiadomo, nie da się ocenić, no bo, znaczy da się ocenić, tylko że no nie mamy na to wpływu na, ten, na tej zasadzie, że mogę ocenić tylko to, co widziałem, a masą mięśniową jako taką, no może w Pro Qualifier to już było odbieganie, ale też ostrość często, na przykład Maciek Nadajło, ten co został pro, e, świetny zawodnik, a miał do limitu chyba z dziesięć kilo, czy coś takiego, nawet może i więcej.
No jasne. Mm. No, to prawda. Był docięty mocno. No. Znaczy on chyba nie, no on do limitu miał jakoś...
osiemdziesiąt siedem chyba wniósł na weryfikację.
Tak, jakoś tak, a miał dziewięćdziesiąt sześć chyba, no, także kup, kupa, kupa, no.
No dziewięćdziesiąt sześć, no to dziesięć kilo, więc pokazuje, że E, definicja, docięcie, pokazanie tego. Maciek też był bardzo pewny na scenie.
Bardzo.
On po prostu stawał w tej pozie i patrzyłeś i statuetka.
I bardzo, bardzo, bardzo szybko ogólnie robił też te, wchodził w pozę, wychodził z pozy, nie telepał się.
Tak.
No tam wszystko...
Też za często widzę u klasyków takie kombinacje, że te pozy mają być ładne i potem to wygląda trochę jak Power Rangers, którzy się transformują przed tym głównym swoim tym połączeniem się
Tak, no. <laughs> No,
We're back! We're ready to morph into action!
dokładnie, dokładnie.
w tego Megazorda i tak dalej, także
Tak. <laughs> Oglądało się kiedyś.
no, ale ogólnie tak jak mówię, docięcie na pewno trzeba będzie dociąć i to, a długość sezonu przygotowawczego myślę, że trochę się porwaliście, bo to było tak, że e, chyba chcieliście później wystartować i ten drugi start, który planowaliście, był zajebisty, ten pierwszy, który planowaliście, był taki trochę za szybko zaplanowany.
Tak. Tak, dużo lepszy. Też tak uważam. Ogólnie mi <laughs> to w ogóle wyszedł roller coaster.
I to chyba była twoja wina, bo Paweł chciał później.
Nie, właśnie generalnie ja chciałem startować dopiero na jesień.
A, ty na jesień.
<laughs> Przy czym Paweł powiedział, y, dobra, bo ja i tak jakby wróciłem z Holandii i zacząłem, y, jakby już miałem tam sto dwanaście kilo, mieliśmy zrobić jakiegoś minikata. No ale na początku wyszło to może jakiś W P F na przetarcie, coś takiego. Ja mówię, dobra, to dawaj, tam chyba było cztery tygodnie, to w ogóle był e, szalony pomysł.
A wyszedłeś na W P?
Nie, nie wychodziłem, bo ja zobaczyłem później, ile kosztują, w, wiesz, kategorie i porównywalnie do N P C, no to mówię, no nie będę wydawał na W P F, jak za te pieniądze, za, za, zaraz mają wyjdę na N P C, co nie?
No tak, skoro masz cel N P C, no to tak.
Dokładnie. No, więc jakby się zaczęliśmy przygotowywać na wiosnę, forma zaczęła iść coraz bardziej, ja zobaczyłem kalendarz, mówię, okej, tu jest maj, później dwa tygodnie później czerwiec, gdzie dopiero chyba jakoś już pod koniec maja ogarnąłem, że to jest w Sopocie, co mnie bardzo ucieszyło. Mówię, kurde, tutaj zaraz wakacje, plaża, morze, wiesz, jeszcze piękna pogoda nam dopisała, więc wyszło, wyszło super.
No.
Ale widocznie tak miało być, bo jeżeli bym wyszedł na jesień, to nie wiadomo, jakby to wszystko się potoczyło, a tak wiesz, jakby dużo wniosków, naprawdę, no te ostatnie pół roku moim zdaniem rozwinęło mnie i mentalnie, i jako zawodnika, jako człowieka, w wielu kwestiach ukierunkowało. Także uważam, że to po prostu tak wszystko miało być w życiu. I dokładnie, tak, tak.
Zrozumiałeś, co jest celem też takim, znaczy głównym to nie bardzo, ale e, no pasją, o tak.
Tak.
Odkryłeś, co jest taką, czym czerpiesz?
To, no jakby moim celem życiowym można powiedzieć, bo też z Asią bardzo dużo o tym rozmawialiśmy.
Jednym z, o.
Dokładnie, jednym z, jednym, takim można powiedzieć, jeżeli chodzi o karierę moją życiową.
No.
Czy planujesz startować tylko w Classic Physique?
No, mi osobiście Classic Physique z wszystkich kategorii odpowiada najbardziej i według moich preferencji jakichś tam e, wizualnych i pod względem pozowania, e, do tej całej estetyki i, i, i zawodników, którzy gdzieś tam są w Classic Physique, mam na myśli już tą topkę, tak, bo nimi się głównie inspiruję. E, natomiast jeżeli wyjdzie, że predyspozycje byłyby większe do kulturystyki przyszłościowo i ten klasyk sam w sobie hamowałby mnie przed rozwojem, no to też nie widzę sensu y, robienia co roku tego samego i wychodzenia w takiej samej wersji, zajmowania, nie wiem, dalszych lokat, no bo też nie o to w sporcie chodzi. Ja chcę się rozwijać całe życie, iść coraz wyżej i wyżej, e, startować, zdobywać wyższe lokaty, więc myślę, że to czas pokaże. Ja generalnie chciałbym zostać w klasyku, natomiast to wszystko, wszystko wyjdzie w praniu, myślę. A co Dawid na to, to już...
Na razie skupiamy się na klasyku. Nie ma co myśleć tam.
Dokładnie.
Ja nie, nie wydaje mi się, że mm, patrząc przyszłościowo, w super ciężkiej zostaje bardzo mało chłopaków.
No, to prawda.
Zostają pro, ok, ale potem
Ciężko.
nie widać ich na scenach, tak wprost mówiąc.
Mm. Nie, to prawda, no bo generalnie no, z innych krajów często przychodzą takie friki, że
Mhm. Jak wrażenia po pierwszym tygodniu współpracy?
to może ja zacznę. <laughs> Nie, ja generalnie jakby byłem nastawiony na to, co się dzieje, bo i mam też kontakt z Piotrkiem Szczytko, który mniej więcej mi nakreślił, jak to wygląda, że tutaj po prostu no, nie chcę mówić kolokwialnie, więc powiem elokwentnie. Nie ma miękkiej gry, po prostu. Tutaj wszystko jest dopięte na tip-top. Tutaj sezon masowy tak naprawdę od prepa nie różni się niczym oprócz podaży kalorycznej.
Znaczy trochę się różni, wiesz, bo musisz zauważyć, że tutaj wprowadziliśmy ten zabieg co do dnia nietreningowego, bo tutaj jest taki mały zabieg.
Tak, tak, to prawda. Ten ostatni posiłek.
Zrobiliśmy trochę inaczej, bo wiem też, że sezon startowy był długi i nie może być tylko na tej zasadzie, przynajmniej na początku, że będzie, no bo teraz dopiero tak naprawdę wracamy na tą masę, tak, był ten odpoczynek, były badania zrobione i nie może być tak, że będzie zaniedbywane przez okres masowy, który ma potrwać praktycznie rok, wszystko w koło, nie będzie w ogóle wyjść, bo to też nie o to chodzi, po to mamy okres masowy, żeby wyjść.
Tak jest. No tak, jasne.
Tylko też trzeba rozdzielić jedzenie pod korek od wyjścia na obiad, no bo czasami wyjście, moim zdaniem przynajmniej z kobietą, to nie chodzi o to, żeby ona...
Kiedy to robić? Tak. Dokładnie.
Nie wydaje mi się, że kobiecie podoba się, jak siedzisz zapchany z kałdunem wywalonym na, z trzema talerzami, z wywalonym kałdunem na stół i mówisz, no to jest fajne po zawodach na pewno, jak ona widzi, jak w końcu jesz i mówisz i w końcu uśmiechniesz buzię, ale potem to już jest takie, no to jest wyjście, żeby ona sobie zjadła coś, co lubi, ty zjedz sobie coś, co lubisz.
Tak. Z trzema talerzami. Tak, tak, tak. No, tak. <laughs> Tak. Tak. Celebracja czasu, nie? Trochę.
Tak, po prostu idźcie do kina, zjedzcie sobie lody i czy tam obiad, ale nie na zasadzie żarcia do pożygów, wprost mówiąc, no bo niektórzy mają taki balans.
Jasne. Tak.
Ja rozumiem, że jest balans w życiu i właśnie o to chodzi, żeby wykreować, tak? Mam sobie rodzinę, z którą poświęcam czas, spędzam czas i mam treningi, które są oczywiście, mogę je wpleść każdy moment dnia.
Dokładnie.
Tak naprawdę, czy to jest ósma, dziesiąta, dwunasta, dopasowuję je sobie do swojego życia, a nie życie do treningu.
Dokładnie.
Ja mam trochę inaczej, ale to ja.
No ale to jeżeli, jeżeli życie pozwala na takie coś, to też inaczej jest, nie?
<laughs> Ale, ja, ale u mnie trochę, wiesz, no też jest trochę inaczej, ale mm, no, ale ja jestem trochę bardziej zaparty i tak jak mówię, ja jestem sfokusowany na efekcie, ale wiem, że jeżeli głowa siądzie, to tego efektu nie będzie.
No dokładnie.
Więc jeżeli psychicznie wiem, że ktoś może mieć problem, nawet nie, nie posądzałbym ci tego, a żebyś, wiesz, żebyś żar pod korek czy coś, żeby podjadał, ale jakby miało to jakkolwiek ingerować rok masy na psychikę taką, że ty nigdy nie wyjdziesz, o masz rok siedzieć jak...
Na psychikę, tak? No tak, tak, tak. Mnich.
No to kiedyś miałem takie podejście i cieszę się, że je zmieniłem.
Czy uważasz, że Michał będzie konsekwentnym podopiecznym?
Mhm. To to nawet nie, nie ten. Nie przyjąłbym nikogo, kto nie uważam, że jest konsekwentny. Jestem już na tym etapie, że nie przyjmuję.
Mhm.
E, ja nie biorę, nie robię masówek, nie mam na to czasu, dlatego też e, no nie, nie, nie mam na to czasu ani chęci, ani nerwów, ani niczego. Jestem po prostu, chcę współpracować z osobami, które robią to poważnie i jeżeli ktoś do tego nie podchodzi poważnie, no to, to po co, po co traci swój czas?
Szkoda czasu, nie?
Niech idzie do osoby, która zrobi to bardziej lifestyle, tak to można nazwać.
Dokładnie. I twój też zresztą. Tak, dokładnie. No ja się z tym zgadzam całkowicie.
Jakie masz, masz postrzegania na temat współpracy z Dawidem? Coś się zmieniło?
Znaczy ja generalnie od początku byłem nastawiony na to, że, że, że tutaj po prostu będzie konkretnie. Że jeżeli ja y, chcę coś osiągnąć, to Dawid ukierunkuje mnie stricte pod to i ja po prostu muszę realizować plan. Także tak jak plan dostaję, taki plan realizuję. Zresztą ja generalnie nie, nie lubię narzekać, nie lubię marudzić, zresztą nie mam na co. <laughs> Taki plan jak dostałem mi generalnie bardzo odpowiada. Treningowo cały czas robię w sumie coś nowego, jest tych treningów, mam na myśli tych jakby rozpisek treningowych jest dużo, więc tak naprawdę zajmuje mi to sporo czasu, żeby, zanim przejdę do tego pierwszego treningu z powrotem, więc cały czas coś się dzieje, coś się zmienia.
Dzięki temu też dłużej progresować będziemy.
Dokładnie tak. A jeżeli chodzi o jedzenie, to ja generalnie mógłbym jeść, szczerze powiem, kurę z ryżem przez pięć posiłków i myślę, że też bym to wszystko zniósł, a tutaj jest naprawdę dużo rzeczy, które lubię, mam swoje jakieś tam ulubione posiłki.
No wiadomo, im dłużej w dietę, im dłużej w masę, tym bardziej będziemy wprowadzać te takie...
No, dokładnie. Natomiast na ten moment jest naprawdę świetnie. Wszystko jest, wszystko jest tak, jak, jak myślałem, że będzie.
To jest dopiero tydzień masy tak naprawdę.
Dokładnie.
Masy. Najpierw zrobiliśmy w ogóle troszkę...
No, masy. <laughs> Minikata, bo trzeba było troszeczkę tej, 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 tego jedzenia po zawodach e, zrzucić.
Tak. Ale to jest normalne. Większość musi po prostu, szczególnie jeżeli sezon był troszkę cięższy, musieli przycisnąć.
I poświęciłeś trochę tego czasu rodzinnego. Ja tutaj nie mówię poświęciłeś w sensie poświęcenia takiego, że wiesz, że
Nie, nie, nie. W sensie, że dokładnie. No, część ludzi poszło, część rzeczy poszło na drugi plan, można tak powiedzieć, nie? Bo musiałem być skupiony.
no, tak to można nazwać, po prostu poświęciłeś czas na coś innego, no
Mhm.
Tak, tak jest.
to teraz trzeba było go troszeczkę nadrobić i tyle. I teraz znowu, i to, to jest takie, zrobimy minikata przed, reduk-, przed masą, ale ja dopiero co redukowałem. No dobrze, zrobimy tydzień, dwa tygodnie, to jest wyluzuj, dwa tygodnie życia naprawdę i znowu to jedzenie będzie, będzie go więcej i to dużo więcej, bo od razu jest podbitka powiedzmy pięćset sześćset kalorii i to już jest znowu powrót do życia i w ogóle ścięcie cardio, także
Tak, tak, tak. Tak. Szczególnie, że no ja, no nie oszukujmy się, to co ja ci wysłałem wtedy tam na początku, no to ja byłem napu-, napuchnięty, byłem.
no było troszeczkę.
Jestem jeszcze, ja, ja w ogóle sam, sam na własną twarz nie mogłem patrzeć, <laughs> szczerze powiedziawszy, bo sobie miałem zestawienie sprzed zawodów.
No sama woda zeszła. No ja pamiętam, jak przyszedłem do Wikinga mm, i mówię, wyszedłem, mówię, o kurde, pojazd.
No. <laughs> A ja, uwierzcie, naprawdę potrafię sobie zjeść, nie?
<laughs>
Jakby zupełnie, no to prawda.
Ale to każdy z nas potrafi. To jest takie gadanie, wiesz, ja nawet, kto, co jestem niejadkiem, to też jak usiądę czasami, to tak myślę, nawet jemy dziennie sześć posiłków.
No właśnie.
Sześć, sześć posiłków. Czasami niektórzy, to niektórzy nie mają sześciu posiłków na miesiąc.
No to prawda.
Na tydzień, przepraszam.
Na tydzień, no.
Ale to jest prawda.
Tak, tak ludzie żyją.
I temu ludzie tego nie doceniają, że mają tyle jedzenia, sześć posiłków dziennie. Ty nie, nie głodujesz, nie umierasz z głodu.
Nie, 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 broń Boże.
Ty po prostu jesz troszkę mniej i to wybierasz.
Dokładnie. Zresztą to wszystko jest świadomy wybór. Nie, nie głodujemy się, bo ktoś nam zabrania, tylko robimy to w jakimś celu.
Kiedy planujecie rozpocząć sezon startowy?
Ja ogólnie <laughs> teraz wiosna, w sensie tak.
Teraz mamy jaki? Wiosna, czerwiec, gdzie... Którego dzisiaj czerwca?
Dzisiaj jest lipiec, drugi lipiec.
Nie, pierwszy, drugi lipiec, wiesz.
O Jezus, drugi lipca. No tak, już drugi lipca. E, równo za rok.
Za rok.
Równo za rok redukcja.
O, za rok redukcja, dokładnie.
Bo będzie teraz powiedzmy takie trzydzieści tygodni mocnej masy, potem e, okres taki ośmiu tygodni takiego, żeby znowu zrobić, powiedzmy Michał teraz waży dziewięćdziesiąt siedem, dojdziemy do stu piętnastu, wyczyścimy do stu pięciu, znowu wyjdziemy na sto piętnaście czyste, może sto dziesięć nawet, bo musimy brać pod uwagę, że mamy dziewięćdziesiąt sześć limit.
Mhm. Mhm.
To, to znaczy myślę sto piętnaście, no to sto piętnaście by było takim gites, gites z wynikiem, bo dwadzieścia kilo tak sobie na spokojnie ścinać, żeby mieć zawsze zapas.
Dokładnie. dziewięćdziesiąt trzy limit. No.
Zresztą ja jestem zwolennikiem tego, żeby mieć czasu więcej redukowania i poza tym ktoś słyszy okres przygotowawczy i że to już jest tylko redukcja. Nie, da się dalej budować.
No jasne.
Wystarczy porównać czasami zdjęcia, zresztą jak ktoś zaczyna redukcję, a jak jest mądrze zrobiona. No tylko tutaj ten punkt, mądrze zrobiona, tak? Trzeba też mieć czas na diet break, ale to jest moja, moja osobista, moje osobiste podejście, ja troszeczkę inaczej podchodzę, są trenerzy, którzy wolą krócej, dłużej, ale tak jak mówię, to ja tutaj mówię o swoim podejściu i moim zdaniem tak samo masę trzeba długo przeprowadzić, tak samo redukcję czy okres przygotowawczy powinien być e, okresem, do którego podejdziemy z głową, a nie tylko na zasadzie takiej, że Tniemy kalorie, tniemy kalorie, tniemy kalorie. Nie, nie może tak być.
I dodajemy cardio, aż w końcu biegniesz jedząc.
Tak, bo w końcu tak, w końcu masz takie coś, że organizm po prostu się zbuntuje.
No, to prawda.
I tutaj adaptacje metaboliczne zachodzą. Możemy tutaj używać mądrych słów, po prostu organizm dostanie pierdolca i nie będzie chciał ścinać fatu.
Dokładnie.
Mhm.
Luz mówiąc.
Także dopiero na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego.
A planowałeś kiedy?
No, tak.
A wstępnie, ja to generalnie jestem bardzo mocno podpalony często na takie rzeczy, więc ja to już myślałem o może jesień zaatakować w tym roku.
Jasne.
Na początku, później sobie pomyślałem, że to totalnie głupie i żeby wyjść na wiosnę.
Jesteś młody.
Tak, i, i wiesz, dlatego chciałbym jak najwięcej, jak najszybciej. Ja muszę troszeczkę czasami e, kubeł zimnej wody na głowę, dwadzieścia cztery lata.
Ile masz lat?
No, także, także po prostu te ambicje czasami są gdzieś wygórowane, i, ale cierpliwości się uczę, więc e, chciałem na wiosnę. E, Dawid stwierdził, że na jesień, okej, na jesień będzie super.
Na jesień będzie lepiej moim zdaniem też, jeżeli chodzi o głowę. Bo będzie dużo odpoczynku i będzie taki wygłodniały, będziesz na zasadzie chcę tego prepa.
Mm.
Bo teraz masz takie chcę tego prepa, bo chcę się odbić i pokazać, że to był taki, wiesz, fuck up, że po prostu nie wyszło jednorazowo.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
A ja nie chcę, żebyś wyszedł jednorazowo, tylko żeby było takie oko.
Dokładnie. Ja też bym chciał już wyjść właśnie na tą jesień w takiej swojej, no kurczę, bar-, no, no, no chciałbym wyjść po prostu w najmocniejszej wersji. Chciałbym wejść i nie żeby wszyscy mówili, o Boże, jak chłop wygląda, ale żeby nawet te osoby, które startowały ze mną teraz, pomyślały, o kurde, gość zrobił naprawdę mocny progres, nie? Mocny zawodnik, trzeba się z nim mocno liczyć. Także dziękujemy, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że było ciekawie. Markus jest maskotką tego odcinka. E, <laughs> dokładnie tak, jakby jakieś może współprace dla Markusa.
Sponsorowane saszety?
Także na pewno wpadajcie na kanał Dawida, bo tam jest dużo merytorycznej wiedzy.
KitKata?
E, naprawdę, ja aktualnie w sumie do, do wszystkich posiłków albo do, do wszystkiego, co robię aktualnie leci e, albo jakiś podcast, albo, albo jakiś vlog.
On jest na tym etapie, że Dawid mu mówi, żeby obejrzał jakieś ćwiczenie. On ma wolny, dziennie treningowy i on siedzi i to wszystko ogląda.
Tak, tak, teraz wszystko studiuję, bo, no, bo po prostu bardzo mi na tym zależy. Także wpadajcie na kanał do Dawida, na Instagrama do Dawida, bo tam również się dzieje. E, no i odwiedzajcie i odwiedzajcie
I do, i do ciebie. <laughs>
Odwiedzajcie przede wszystkim Michała Instagrama i zostawcie suba, tam komentarz, łapkę.
mojego Instagrama i zostawiajcie, zostawcie jakieś łapkę, e, dokładnie, suba, to pomaga się rozwijać.
Materiałów będzie sporo, mam nadzieję, że też, no mówię, w okresie masowym. Ja jeszcze do okresu startowego trochę czasu mam, ale myślę, że w okresie masowym na pewno będziemy u Ciebie no, gościć i poprawiać tą technikę i tak dalej, więc będziecie mieli co oglądać.
Dokładnie.
Także zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się niebawem.
I widzimy się na razie. Pa, pa.